Najlepiej by było, gdyby muzyka nie była traktowana w sensie sportowym, bo, bo no przede wszystkim co innego się ludziom podoba i mogą sobie ustawić te miejsca, powiedzmy od jednego do dziesięciu w zupełnie inny, innej, yy, zupełnie, w zupełnie innym porządku. Ale, ale no niestety musimy się z tym mierzyć, czy to są listy przebojów, czy, czy, czy festiwale, zawsze jest tam jakiś ranking pierwszy, drugi, trzeci, piąty i tak dalej.
No to tak jak Wojtek powiedział, no to jest, myślę, że wszystko jest okej wtedy, kiedy jest zdrowa rywalizacja, bo te, takowa też istnieje między zespołami, między, między artystami. Yy, I, i nieraz trzyma się też kciuki za, za innych kolegów i koleżanki, bo, bo, bo ten zawód łączy się z, z tym, że no, staje się może nie tyle w euro, co, <laughs> co, co no, w, tak, w, różnych, w różnych muzycznych imprezach są różne konkursy i, i, i tak naprawdę fajnie jest, kiedy, kiedy gra jest fair play, kiedy, kiedy nikt nie oszukuje i, i, i ta rywalizacja, rywalizacja jest zdrowa. Natomiast na pewno traktowanie muzyki jako rywalizacja nie jest, nie jest naszym celem. Raczej najważniejsze jest dla nas to, żeby, żeby czuć się dobrze z tym, co się robi. Muzykujemy od zawsze i raczej tak zostanie.